Analiza techniczna wykresu Bitcoina, newsy, ogólna sytuacja na rynku oraz dokąd zmierzamy. Cześć wszystkim, z tej strony Julian i o tym właśnie dzisiaj porozmawiamy. Dopiero jest trzeciego października i od razu wydaje się kompletnie inny od całego września, co zresztą sami zobaczycie. Zanim jednak zaczniemy, chciałbym na szybko przypomnieć o konkursie, w którym możesz wygrać aż tysiąc złotych w wybranej przez Ciebie kryptowalucie. Wystarczy zostawić komentarz i subskrypcję pod filmem z altcoinami na dwa tysiące dwudziesty pierwszy, który właśnie włączyłem. Zasady są bardzo proste. Zasubskrybuj i zostaw jakikolwiek komentarz, może być kropka, wykrzyknik, twoje zdanie na temat filmu, cokolwiek. Polecam Ci również udostępnić ten film swoim znajomym, aby zwiększyć swoje szanse i podzielić się wspólnie wygranym łupem. Tak więc subskrypcja i komentarz pod podanym filmem i szansa na tysiąc złotych jest Twoja. No to powodzenia w konkursie i wracamy do tematu. Przejdźmy zatem do wykresu Bitcoina. Jeśli obserwowaliście ostatnie dni na rynku, to z pewnością nie przeoczyliście gwałtownego wzrostu B T C o około szesnaście procent. Tym sposobem wyrwaliśmy się z tego tutaj poziomu oporu. A wyznaczając wzniesienia Fibonacciego, to pokaże nam to, że znajdujemy się nieco ponad zero przecinek dwa trzy sześć. W tej chwili testujemy ten poziom. Na tym poziomie już Wam mówię, dlaczego trochę może się zadziać. Patrzcie na to. Wcześniej było parę prób przebicia tego poziomu. Gdy już się udało, polecieliśmy na pięćdziesiąt dwa tysiące, po czym poziom ten stał się wsparciem. Potem była korekta, odbicie, pogłębienie korekty i aktualne wybicie tego poziomu. Jeśli jednak Bitcoinowi nie uda się obronić swojej pozycji, to warto będzie obserwować te oto poziomy. czterdzieści cztery osiemset, czterdzieści dwa trzysta. Jeśli spadniemy z tych poziomów, to może być dość nieciekawie. Co prawda, w tym czasie mniej więcej poziom strachu na rynku wynosił dwadzieścia siedem, a teraz podskoczył już do około pięćdziesięciu. A wieloryby w tym czasie nadal kumulowały swoje bitcoiny. Tak jak to pokazywałem w poprzednich analizach, możliwość spadku oczywiście jest, bo może nam się tutaj pojawić blow off top. Taka sytuacja może mieć miejsce po takich nagłych wzrostach, które właśnie doświadczyliśmy, a więc cień szansy jest, że możemy równie gwałtownie spaść. A mówiąc o poprzednich analizach, to ostatnio w filmie znalazłem tworzącą się formację cup and handle, kubka z uchwytem i wyglądało to mniej więcej o tak. Jest to formacja prowzrostowa, czyli taka, po której kurs może iść w górę. Jednak pogłębienie korekty wyrwało się z tej formacji, dlatego dostosuję moje bazgroły do, do aktualnej sytuacji. I nadal jak widzimy, taka formacja może mieć prawo bytu. A tym bardziej, że pogłębienie korekty oraz ostatni nagły wzrost tworzy nam tutaj double bottom, kolejną formację, która również może być sprzyjająca dla nas. Double bottom to sytuacja, w której z reguły występuje odwrócenie trendu spadkowego na wzrostowy.
Rzućmy jeszcze okiem na wskaźnik M A C D. W takim sporym uproszczeniu to przecięcie się linii poniżej zera wskazuje nam sygnał kupna, a powyżej zera sygnał sprzedaży. Przecięcie pod poziomem zero było trzydziestego września, czyli był to sygnał na zakup. Oczywiście przypominam, że cały czas działamy na wykresie jednodniowym. Przybliżmy zatem wykres i spójrzmy na dzisiejszą świecę. Na chwilę obecną przypomina nieco topór, co pokazuje, że kupujący wygrywają. No dobra, a jak te wszystkie ruchy cenowe, kupki i inne topory przenoszą się na aktualną sytuację na rynku? Shorty, krótkie pozycje, czyli takie, które obstawiają, że cena spadnie, zostały zlikwidowane w wyniku ostatniego wybicia. Zlikwidowanych zostało pozycji o wartości nawet dwustu siedemdziesięciu milionów dolarów. Oznaczało to, że dużo inwestorów grało przeciwko Bitcoinowi. Taka sytuacja nazywa się short squeeze. Powoduje on gwałtowne wzrosty ceny. Aby doszło do takiego short squeeze'a, musi być duża liczba sprzedawców zajmujących w nim pozycje. Bez względu na to, jak trafne jest ich rozumowanie, może to zostać wyparte dobrymi wiadomościami, jakimś wydarzeniem lub nawet manipulacją, co na tym rynku, szczególnie kryptowalut, się po prostu zdarza. A z bitcoinowych newsów to też mam coś dla Was ciekawego. Amerykańska skarbówka S E C dość możliwe, że niedługo zaakceptuje E T F, Exchange Traded Fund, taki bitcoinowy fundusz, który będzie handlowany na giełdzie. Oczywiście jeszcze nie wiadomo, czy tak na pewno będzie, ale jeśli to wyjdzie, to będzie można zobaczyć nowych graczy na rynku. Fundusz ten ma opierać się o futures, czyli kontrakty terminowe. Co więcej, ostatnio jeden z przedstawicieli Federalnej Rezerwy U S A powiedział, że nie mają w planach banować kryptowalut. Tak więc widać, że sentyment Stanów Zjednoczonych krok po kroku zmienia swój sentyment do kryptowalut. A jeszcze stosunkowo niedawno słuchaliśmy Donalda Trumpa, jak mówił, że Bitcoin to scam. Od tamtego czasu El Salvador zaczął akceptować Bitcoina jako walutę państwową. Reszta krajów coraz bardziej interesuje się blockchainem oraz C B D C, kryptowalutami banków centralnych. Tak więc żyjemy w pięknych czasach. Świat zmienia się na naszych oczach. Idąc dalej, to dość znany analityk Plan B, który z sukcesem przewidział cenę Bitcoina w sierpniu i wrześniu, teraz twierdzi, że w październiku zobaczymy nawet sześćdziesiąt trzy tysiące za jednego Bitcoina. Myślicie, że coś takiego jest możliwe? Dajcie znać w komentarzu. A może macie własną predykcję co do ceny Bitcoina w październiku? Jeśli tak, to też się z nią podzielcie. Sprawdźmy jeszcze dwa wskaźniki, które cechują się ciekawą zależnością. Na M V R V oraz Rupl, jak spojrzymy na ostatnie ruchy, to zobaczymy wcześniej wspomniany double bottom. Jeśli nie wiecie, co to konkretnie są za wskaźniki, to polecam obejrzeć film w prawym górnym rogu, gdzie pokazuję, jak łatwo analizować rynek. Myślę, że warto je znać, bo się dobrze sprawdzają i mi nieraz pomogły. No ale dobra, tak więc double bottom na Rupl oraz wcześniej wspomniany rosnący wskaźnik strachu i chciwości pokazuje nam, że sentyment na rynku zdecydowanie rośnie w tą dobrą stronę.
A double bottom na M V R V może wskazywać na to, że hossa wrzuca po prostu kolejny bieg. Tak więc w dzisiejszej szybkiej i wściekłej analizie było dużo dobrych wiadomości. A jeśli nie masz jeszcze konta na giełdzie, a chciałbyś kupić swoje pierwsze kryptowaluty, to w opisie pod tym filmem oraz w przypiętym komentarzu znajdziecie link do największej i moim zdaniem najbardziej przyjaznej giełdy dla inwestorów o każdym poziomie doświadczenia. To właśnie Binance, na której są bardzo małe prowizje i można handlować setkami altcoinów, zarabiając na ich różnicy w cenie każdego dnia. Dodatkowo otrzymacie dwadzieścia procent zwrotu prowizji dzięki udostępnionej przeze mnie opcji. Jeśli jednak nie czujesz się pewnie wchodząc na giełdę, to na tym kanale znajdziesz filmy poradnikowe dotyczące poruszania się na giełdzie, z jakich wskaźników korzystać oraz jak w ogóle przelewać środki. Życzę Wam samych udanych transakcji i samozaparcia do dalszej nauki. To już by było na tyle. Jeśli macie jakiekolwiek pytania lub uwagi na temat tego filmu, to piszcie mi proszę wszystko w komentarzach. Wszystko, co napiszecie, postaram się uwzględnić przy tworzeniu następnych materiałów. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!